Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Arkadiusz Knida, MMA.pl, a dziś naszym gościem jest Łukasz Różański. Witam serdecznie.
Witam cię serdecznie.
Łukasz, na początku pytanie oczywiście o aktualną sytuację. Kiedy się dowiedziałeś i jaka była twoja pierwsza reakcja na to wszystko, co się dzieje?
No wiesz, załamanie tak naprawdę. Dowiedziałem się w poniedziałek po wieczornym treningu, jechałem samochodem i akurat się dowiedziałem z trenerem i co? No i <laughs> załamanie, tak. Co można, wiesz, pierwsza myśl, no wiesz, ręce opadają i tyle, no bo wiesz, tyle pracy, tyle miesięcy pracy i mam nadzieję, że nie na darmo, tak, no bo to jeszcze mam nadzieję, że ten termin zaraz w niedługim czasie podadzą i po prostu pociągniemy dalej te przygotowania i będzie wszystko okej, tak.
To jaka była twoja reakcja twojego sztabu trenerskiego? Bo to też myślę, że interesuje kibiców.
No bardzo, bardzo słaba, znaczy słaba, no taka, co wam mogę powiedzieć, no bardzo zdenerwowani wszyscy, no bo też dużo pracy włożyli trenerzy w te przygotowania, tak samo ja mnóstwo i w ogóle całe moje otoczenie, no bo wszystko było podporządkowane pod tą walkę, cały reżim treningowy, dieta, no i całe życie poukładane pod to, tak. Więc no każdy miał jakieś tam swoje zadanie i no i generalnie no, wszyscy się cieszyli, że ta walka będzie.
To muszę cię zapytać, czy promotor Andrzej Wasilewski przedstawił ci całą sytuację, powiedział, czego możecie się spodziewać dalej? Nie mówię konkretną datę, ale jakiś może coś, jakiś zarys jest?
No zarys tak, w przeciągu 2 tygodni mają nam podać termin kolejny, który ma być już niby 100%, ale jak to w boksie bywa, ja dopóki nie wejdziemy do ringu, to 100% nie będzie.
No Rivas myślę, że też nie jest zadowolony z tej sytuacji, bo to już chyba trzecia zmiana daty tej walki, tak?
Tak, trzecia zmiana i no ale z tego co tam, nie wiem, ktoś tam pisze, jakieś informacje do mnie docierają, no to on już wiedział 2 tygodnie wcześniej chyba, że coś się święci ze względu na to, że podobno odwołał sparring partnerów, ale nie wiem, czy to jest prawda, ta informacja nie jest potwierdzona, więc ja też nie jestem tego pewien, no ale jeżeli tak było, no to już miał pewnie sygnały, że coś jest nie tak. No i mogli też przedzwonić, tak powiedzieć, że słuchajcie, coś się dzieje, bo Może się ta gala nie odbyć w tym terminie, przypuszczalnie. Wiadomo, trenowalibyśmy dalej i dalej byśmy wszystko robili, ale na przykład dam taką rzecz, na przykład. <laughs> Mnóstwo moich znajomych kupiło bilety do Miami i do Cali, porezerwowali ich hotele, moi kibice i po prostu teraz są w plecy, tak można powiedzieć, bo część z nich albo nie wszyscy mogli przebukować bilety, a no hoteli nie mogli odzyskać kasy za hotele.
Nie no, po prostu słabo by to wyglądało, jeżeli to prawda, że on 2 tygodnie wcześniej wiedział niż ty, bo można było cię przecież też poinformować, tak?
No tak, no wiesz jak to jest. No generalnie wszystkie warunki, jakby wszystko jest zorganizowane pod niego, nie pode mnie, tak? Ja jestem tam, można powiedzieć, na razie dodatkiem.
Uważasz, że to mogło być głównym powodem przesunięcia, czy mogą być też jakieś inne powody? Mówię tu oczywiście o tej sytuacji z Jennifer Lopez.
Nie wiem, powiem szczerze, ciężko mi się wypowiadać na ten temat, bo nie znam jakby tych kuluarów, ale tak patrząc na to z mojej perspektywy, to wydaje mi się, że taka gwiazda jak Jennifer Lopez to ma chyba raczej trasę koncertową zaplanowaną na rok z góry, a nie <laughs> z tygodnia na tydzień. Także tutaj trochę to słabo wygląda w moim odczuciu.
To też spowodowało, że musisz zmienić mocno swoje plany, a miałeś już wszystko rozplanowane z tego, co widziałem po walce. Wywiad widziałem na ringpolska.pl, to tam wspominałeś, że miałeś już wszystko rozplanowane, tak?
No tak, miałem mieć, znaczy nie miałem mieć, tylko mam ślub 27 sierpnia, 2 tygodnie po walce, więc po terminie. No i oczywiście mieliśmy całą jakby logistykę, nie wiem, podróż i inne rzeczy zaplanowane. No na chwilę obecną czekamy na nową datę i to się wszystko zmienia, tak? No to tutaj myślę, że dla nikogo to nie byłoby łatwe.
Śledziłem ostatnio też twoje wypowiedzi, byłeś zaskoczony, zniesmaczony, że tak mało mówi się o twojej walce. Też trochę nie jest tak, że fani teraz jednak coraz bardziej oczekują na walki te freakowe, czy na gołe pięści, a nie na takie sportowe na najwyższym poziomie. Widzisz to podobnie?
No widzę to, że świat się zmienia, nie wiem, czy w dobrym kierunku akurat idzie, <laughs> ale tak to się dzieje. Wiesz, jak to jest. Skoro jest jakby popyt na to, no to robią, tak? Robią takie gale i takie gale się sprzedają, chociaż to trochę zabija prawdziwy sport.
Jak myślisz, co może być takim głównym powodem, że o twojej walce mało się mówi?
No ja myślę, że to nie jest walka w ogóle w Polsce, nie była na innym w ogóle kontynencie, więc to też jakby pewnie powód. Druga sprawa, że to jest pewnie nowa kategoria wagowa. Może Rivas nie jest taki kontrowersyjny w swoich działaniach i to też może być przyczyną. Może jakby ta walka była w Stanach, zupełnie inaczej by się jakby to innym echem odbiło. Ciężko mi powiedzieć.
Może kontrowersyjny nie jest, ale już sportowo udowadniał, że naprawdę jest bardzo mocnym zawodnikiem i to będzie twoje największe wyzwanie, nie ma co mówić, tak?
No tak, sportowo bardzo, bardzo, no jest mistrzem, tak, jest mistrzem i jest naprawdę dobrym zawodnikiem i ja się nastawiam na najlepszego Rivasa się nastawiałem ze względu na to, że to jest jego pierwsza walka w jego ojczyźnie, w jego mieście, z którego pochodzi, więc wiadomo jest, że będzie przygotowany na 100%, tak, nawet na 130%. Będzie się chciał pokazać i no, ale tak naprawdę no, ja się cieszę, że taka walka, mam nadzieję, się odbędzie i że będę miał szansę właśnie zawalczenia o pas.
Nie masz momentami takich myśli, no nie wiem, że może być to podobnie sytuacja jak z Maćkiem Sulęckim, który no popatrz, miał być pojedynek bardzo duży, no a teraz to zaczyna się ucichło tak strasznie.
No tak, to tutaj jest taka historia bardzo podobna, też to miał dostać w ciągu tam kilku tygodni nowy termin, a tego terminu na razie nie podają. Więc co, no nam zostaje tylko i wyłącznie czekać i no, wiesz, żal jest tego, że po prostu tyle miesięcy i wyrzeczeń i treningów, ciężkiej pracy, no można powiedzieć nie na darmo, bo to na pewno nie zostaje, nie idzie na marne, ale no żal, że nie jest to po prostu jakby sfinalizowane walką.
Oczywiście nie wybiegasz tak mocno w przyszłość, ale Babić od razu czeka na zwycięzcę tego pojedynku. Uważasz, że on stylistycznie byłby dla ciebie właśnie dobry?
No na pewno byłby teoretycznie lepszym przeciwnikiem, jak łatwiejszym wydaje mi się, jak Oscar Rivas, tak? Więc na razie nie wybiegam nigdzie, tylko się skupiam na Rivasie ze względu na to, że wiem, zdaję sobie z tego sprawę, że to jest najtrudniejszy rywal w mojej karierze i to będzie najtrudniejsza walka.
Zapytam cię oczywiście o Adama Kownackiego. Teraz czeka go bardzo ważny pojedynek. Jak widzisz jego starcie?
No właśnie wczoraj też udzielałem wywiadu i rozmawialiśmy o tym, więc mówię, że tutaj wszystko zależy od Adama. Wydaje mi się, że Demirezen jest do przejścia, jest w jego zasięgu, aczkolwiek zobaczymy, jak te dwie porażki z Heleniusem na niego wpłynęły, czy wpłynęły, czy zostawiły jakiś ślad. Jeżeli nie, no to myślę, że Adam powinien wygrać. Nie wiem, czy przed czasem, ale myślę, że na punkty.
Przed wywiadem też sporo widzów prosiło mnie, żebym zapytał cię o Artura Szpilkę. Ma teraz walkę z Denisem Załęckim. Nie wiem, czy kojarzysz Denisa i poprosili, żebyś wytypował ten pojedynek.
Wiesz co, kojarzę, ale jakoś tam nie jestem jakimś znawcą MMA, więc a z tego co wiem, to ta walka ma być w formule MMA.
Tak, ale to jest kickboxer typowy.
No kickboxer, no to wydaje mi się, że no, Artur nie ma akurat doświadczenia w MMA. Ta walka z Sergiejem Radczenko też Sergiej jakimś tam parterowcem nie jest. I w kopaniu chyba też nie ma jakiegoś doświadczenia. Przynajmniej z tego, co ja nic nie wiem na ten temat. Wydaje mi się, że tutaj zwycięzca tej walki, no myślę, że 60-40 na Załęckiego.
Okej. Bo on też ma tylko jeden pojedynek w MMA, no ale mimo wszystko no, ciekawy pojedynek, bo dużo osób nie wie tak naprawdę, na kogo postawić, taki dosyć wyrównany. Ale
No tak, ciekawe pewnie zestawienie dla kibiców MMA. No, obydwaj z tego, co mówisz właśnie, że on ma jedną walkę, więc pewnie razem zaczynają tą swoją przygodę w MMA. Ale dwa takie charaktery. No myślę, że może być ciekawa walka.
jeszcze zapytam cię na koniec, bo dużo osób też o tym wspomina, pisze, że Artur poczynił zmianę, widać większą pokorę, zmianę, tak się mówi. Ty też to zauważyłeś?
Nie wiem, nie śledzę w ogóle, także nie wiem. Ciężko mi się odnieść do tego, bo w ogóle nie śledzę jakoś tak mediów, co się tam dzieje, a tym bardziej co u niego.
Jakby taka, no to wiadomo, nie chcesz wybiegać w przyszłość, ale jakby taka propozycja w MMA, na przykład w organizacji KSW, wasz rewanżowy pojedynek, byłbyś otwarty?
Na razie się nie skupiam w ogóle na innej formule jak boks, a w przyszłości ani nie mówię tak, ani nie.
No co, bardzo dziękuję ci, Łukasz, za rozmowę. No i co, wierzymy, że ten pojedynek się odbędzie i pas przywieziesz do nas, do kraju, do Polski.
Trzymajcie kciuki, żeby się ten tu pojedynek odbył, a na pewno pojadę tylko i wyłącznie po zwycięstwo, tak? Na pewno. Na pewno ta walka, jak wejdę do ringu, to będzie ostro.
Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.